Strasznie tu ciemno. Jezu! Kurde! Czy ktoś musi symulować pisanie jakimś ołówkiem? Ktoś płacze, cudownie. <gasps> Dlaczego to są drzwi? Do lasu? Serio? Co się dzieje? Albo to był przypadek, albo gra stwierdziła, a dobra, łazi idiota tak w kółko, to go puścimy. Bo to jest pokój ma. No, in nomine Patris. What the? Wejdź w te drzwi, cholerny dzieciaku. Co to kur... było?
Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The
Czyżby udało mi się jej uciec? Te drzwi... O.